Jezu, znowu kolejny dzień, znowu kolejna robota. Hej, cześć, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Szreku i witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Superhero. Dziękuję wam za taką aktywność pod ostatnim odcinkiem. Jeżeli się oczywiście ten odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, ponieważ to jest ważne, by rozwijać ten kanał oraz tą serię. No, w poprzednim odcinku wam mówiłem, że y, nowe y, te, że fanarty trafią do nas na ściany. I tu jest oto pierwszy fanart na przykład, piękny fanart, bardzo dziękuję za niego. Tutaj jest drugi piękny fanart, bardzo mi się podoba. I tu jest trzeci fanart. No, tutaj też jest piękny fanart, więc tym twórcom dziękuję bardzo serdecznie za to, że wysłali te fanarty. Jeżeli ty też chcesz wysłać fanarta, to zapraszam na grupę na Facebooku Ogry Shreka. Wbijajcie tam, link macie w opisie i no. O, o tej po... jest siódma rano. Kto tu może być? Jezu.
Dzień dobry, tutaj przesyłka dla pana Shreka. Yy...
E, ale ja niczego nie zamawiałem.
No, ale niestety na pana adres przyszła jakaś przesyłka, więc nie wiem, co to.
E, dobra.
Ale coś przyszło. Tutaj proszę podpisać papiery.
E, dobrze.
Przesyłka już zapłacona, więc na spokojnie.
Szreku. Tak?
Podpisać, tak, i ten. I tu ma pan przesyłkę. Do widzenia.
Do, do widzenia. Jezus. Co to może być? Ech. Dobra, to trzeba do domu wziąć. Może... Nie, kurde, co to jest? Zobacz, czekajcie. Muszę to otworzyć. Jak to się otwiera? Dobra, nie dam rady tym, to może y, młotem mi się uda otworzyć. Uuuu. Jezu, ta paczka jest jakaś niezliczana. Dobra. Idę po stary, dobry łom. Może mi się uda to otworzyć tym razem. Dobra, trzy, dwa, jeden. Czemu? Wow! Co to jest? Co to jest? Czy to jest shaker oraz power pack od Gaminate? Dobra, słuchaj. Słuchaj widzu, wiem, że nie ma Minecrafta jeszcze, ale poczekaj, poczekaj, będzie Minecraft, będzie Minecraft, będzie Minecraft Superhero. Spokojnie. Chcę wam powiedzieć jedną wielką rzecz. Gaminate. Oni mi wysłali właśnie paczkę z ich produktem. Jeżeli użyjecie kod Szreku w kasie, to dostaniecie, macie darmową przesyłkę, chłopie. Teraz wam nawet wyskakuje tutaj na ekranie, Szreku. No, darmową dostawę macie do domu. No więc chyba pora otworzyć tę paczkę. Dla wszystkich widzów, którzy lubią to, Gaminate, o. Więc tak wygląda środek pudełka. Ło. I tak, zaczynamy najpierw od początku, od samej góry mamy Dominate the Game. Macie teraz przebitkę na to, co tu jest w środku.
W tym woreczku tu mamy właśnie informacje. Podwójny efekt natychmiastowy i długofalowy. Gaminate, dominate the game. Energia, szybka reakcja, koncentracja, skupienie, wydolność umysłowa, mniejsze zmęczenie. No. Druga rzecz w pudełku, która się pojawia, to są chyba instrukcje. Tak, to jest jak, jak przygotować Gaminate. Ale ja wam to pokażę za chwilę, jak będziemy już sobie robić i smakować starter pack. Tak, oni mi tutaj wysłali starter pack, sześć saszetek. Mamy tutaj trzy smaki. Mam tutaj smak blueberry, mamy dwa blueberry, cytrynowo-limonkowe, arbuzowe. Tak wyglądał to starter pack u nich, jeżeli kupicie go, bardzo spoko. Lecimy dalej. I tutaj, panie, panie, panie i panowie, mamy shaker. I shaker na serio ładny, podoba mi się. Więc ostatnie rzeczy, które mamy w naszej przesyłce, mamy dwa smaki Gaminate Power Pack. E, mamy arbuza i limonkę i cytrynę. Bardzo się cieszę, że dostałem arbuza, bo to mój ulubiony smak z tego, co mieli. No, a przy zakupie Power Packa, czyli jednej takiej puszeczki, to wychodzi trzy trzydzieści trzy złote za półlitrową porcję. Pomyślcie sobie, ile możecie zyskać i oszcz-, zaoszczędzić niż kupowanie sobie energetyków za to, że kupicie sobie taką jedną puszeczkę i wam starczy na cały miesiąc. To jest o wiele zdrowsze, nie ma tutaj żadnych cukrów. To jest suplement, który pobudza i poprawia koncentrację. I ja bardzo jestem podekscytowany tym, że oni mi to wysłali i chcę to bardzo spróbować, więc zobaczymy, jak to smakuje. Ale najpierw musimy sobie to zrobić, więc chyba weźmiemy się za robienie tego. Instrukcja. Otwórz puszkę. Uuu, ale to ładnie szybko schodzi. Nawet nie musiałem odcinać. Uwaga. Uuu. No, w środku mamy taką miarkę. Nie wiem, jak mocny jest ten smak, więc zobaczymy sobie przy pełnej miarce. Teraz każą nam wsypać to, jak instrukcja mówi. Wsypać sobie to do shakera. W shakerze już jest smaczek. Pora nalać wodę. Dobra, wróciłem. Musiałem sobie nalać wodę z lodówki, ponieważ z tego, co mówią, woda zimniejsza jest lepsza, do tego lepiej smakuje. A można sobie też dodać kostkę lodu, ale ja nie mam kostek lodu niestety, więc musiałem sobie wziąć lody z lodówki. No i co jest fajnego w tym shakerze, że trzeba dodać jedną porcję na pół litra wody, czyli na pięćset mililitrów w tym miejscu jest zaznaczone pięćset mililitrów, co bardzo pomaga sobie nalać tyle porcji, ile y, producent mówi, żeby nalać. Więc teraz nam każą zamknąć to wieczko. Szczelnie zamknięte. I teraz ile mam to trząść? Przynajmniej trzydzieści sekund. To lecimy. Uwaga. trzy, dwa, jeden, go. Dobra, czyli minęło już prawie trzydzieści sekund. Ja sobie wciąż to trzęsę. W ogóle jest to super zimne, więc jest fajnie. O Jezusie, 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 Jezusie. I dobra, Gaminate, smak arbuzowy. Mój pierwszy taste test. I ja wam mówię, jak to smakuje.
Powiem wam tak, nie umiem tego wytłumaczyć, ale to smakuje prawie jak normalny arbuz. To nie jest smak cukierkowego arbuzu, jakie sobie weźmiecie na przykład do lizaka arbuzowego albo coś. Nie, to smakuje jak arbuz. No, smakuje mi. Ja polecam smak, przynajmniej ja polecam smak arbuzowy i z kodem Szreku macie oto darmową dostawę do domu. No, że w Power Packu to wychodzi tylko trzy trzydzieści trzy złote za pół litra. Takie, ten shaker ma pół litra. Jeszcze raz chcę podziękować Game za taką współpracę. Jestem bardzo z niej szczęśliwy. Kod Szreku, darmowa dostawa. Pamiętaj. No. I jeszcze razem z Game robimy konkurs giveawaya takiego na moim kanale, więc jeżeli chcecie wygrać takiego Game Night'a, poczekajcie do końca filmu, tam się dowiecie więcej. I pora teraz na Minecraft Superhero. Lecimy! W sumie ciekawe, gdzie są dziewczyny. Cały czas one sobie tutaj były w domu, tak krzyczały na siebie, a od rana cisza. Na lodówce coś jest napisane. Poszłyśmy na zakupy, wrócimy wieczorem dziewczyny. What the hell?
Nie goni mnie, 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 nie, nie pytaj się, skąd mam katanę, nie goni mnie, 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 nie goni mnie.
Eee, Mati?
Nie, kurde, Duch Święty.
Po pierwsze drzwi się zamyka, a po trzecie gdzieś ty zniknął z tą tosiakową.
Eee, eee, no, tak jakby ona chciała mnie wziąć na randkę, ale patrz, co znalazłem.
What the hell? Co to za miecz? Jak żeś to, to, to zrobił?
A widzisz, czarna magia.
No, skąd ty masz te miecze? Jezu Chryste.
No, znalazłem.
Ej! Jezu Chryste, Natek.
Mm.
To mam się uderzyć kataną?
Mm, nie, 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 nie.
Co?
Sorki, testowałem, zaciął się hełm. E, posłuchajcie. E, co ty tu robisz? Co on tu robi?
No, wrócił jakoś, nie wiem.
Mam katany.
Eee, on wrócił.
A ty, tu jest jakaś winda.
Kurda, kurde, no on wrócił. A, co? To ty to...
Jedziemy, jedziemy,
Od,
Nie, nie.
jedziemy,
E...
od kiedy my mamy windę w domu?
jedziemy.
Właśnie to nie jest winda, wychodź. Sio.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Ale to nie jest winda, to tylko jest takie pomieszczenie małe, tak?
O, guzik.
E...
Mati, czy ty musisz wszystko naciskać?
No, jesteśmy. E, dobra, to wracamy.
O.
Ty, to winda jednak.
Nie, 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 nie otwieraj. Ja...
Wow. I ty to przed nami ukrywałeś?
Ja... Tak.
Co ty masz tu na monitorach?
Tak, to jest moja piwnica.
Patrz co mam.
Mati?
Zostaw.
Mati? Nie.
Zostaw.
Nie, to jest już moje.
To wybucha.
To, ten notes to zostawię może tutaj, koło reaktora chyba to jest, prawda?
Ehm, sorry, ja tu jestem ciągle od kilkunastu godzin tutaj przy pracy.
No.
Ja tutaj nie mogę właśnie ani... Ja nie spałem od kilku dni, od dwunastu dni nie śpię.
Ale co ty, ty tu masz na za jakieś dane? Czemu ty masz serduszko tutaj? Czemu zombie się tam próbuje...
E, sorki, to moje... E, to, tego nie oglądaj. To nie dla dzieci.
Okej, dobra.
Nie dla dzieci.
Yy, co to są za jakieś dane?
Nieważne, nieważne. Moje zabawy. Em, tutaj generalnie testuję po pierwsze nową rzecz. Po pierwsze, e, jak to się nazywa?
No.
Autopilota w tej oto zbroi. To jest mój nowy model mojej zbroi. Nazywa się on e, Mark dwa kropka jeden. Polega on na tym, że gdy powiem, gdy na...
Nadal nie jest kuloodporny?
Jest kuloodporny. Kiedy wcisnę ten... Co ty robisz? Kiedy wcisnę ten oto guzik w tym oto pilocie i się z nim połączę, to on do mnie przyjedzie.
No.
On polega na tym. O, to jest najnowszy mój wynalazek. O, będzie za mną.
A mogę go porysować?
Nie, nie możesz go porysować. A gdzie jest twój asystent?
Właśnie. E, a, mówicie o, o Neteo. Nie, ja jestem Neteo. O Mete... Nie, jaką? On miał coś podobnego do mnie, co nie? A, Mentos. E, Mentosa z nami nie ma.
Gdzie, jak nie ma? Gdzie pojechał?
No, wziął, pajac wziął ten urlop. Po prostu przychodzi do mnie ze złamaną ręką i nogą i mówi: ej, bo tutaj jest mój urlop. Daje mi papier, który sam napisał.
Może się przestać bawić tą kataną?
Mati to...
Mnie to nic nie robi.
Dobra, oddaj, oddaj katanę, oddaj, oddaj katanę Natkowi.
Nie, co moje.
Oddaj, albo...
To jest granat. To jest granatnik!
O fuck.
O fuck. Haha!
Dobra, nieważne, nic nie było. E, po, dobra, posłuchajcie panowie.
No.
Ja tutaj pracuję, wiecie nad czym? Jeszcze poza nim?
Nad czym?
Po pierwsze nad waszymi...
Nad mózgiem!
Nie!
Przestań.
Masz zeza. Też mam.
Mam dłuższy, patrzaj, mój jest dłuższy.
Dobra, ej, Natek, dobra, dobra. Po, pokaż, nad czym pracujesz.
Dobra, nieważne. Racja, przepraszam najmocniej. Pracuję na, po pierwsze nad skrzydłami, jako nowy transport, nad waszymi strojami.
Uuu.
To jest ten...
A co to, co, co to są?
To jest wasz nowy sprzęt do treningu. Załóż.
Super!
Eee, dobra.
Cegła! Nie, kowadło.
What the hell? Czemu jestem do góry nogami?
Właśnie. Bo chcę sprawdzić wasze nowe zdolności. Ja już to przerabiałem, nie bez powodu są dziury w ścianach. Tak.
Czemu ja... What the...
Ty nie masz mocy! Już ile razy ci mówiłem.
Jeszcze nie mam mocy.
Jezu, niedobrze mi się robi.
Jeszcze popracuję, żebym miał moc! I żebym był lepszy niż wy. Go.
Ma, mam tutaj celować cela?
Tak.
Dobra, celność. Testuję ce...
Masz tutaj karabin.
O!
Może nie karajmy, użyję młota, co? Dobra, uwaga i... Rzucam.
Dobrze.
Dobra.
No, okej, odłóż karabin.
Rzucam. A! A ty! A ty!
Odłóż karabin. Karabin, poproszę.
Nie.
Dobra, nie, ja muszę ściągnąć, ale czemu ja mam kowadło na plecach?
To jest do biegania. To jest dzięki tym goglom boss.
Posłuchajcie, dzięki tym koglom, które mam aktualnie na sobie, możecie, jak
No.
Wyglądasz jak debil.
powiedział to on. Tak, to ma sprawdzić waszą generalnie wytrzymałość na to. I do tego to służy. Co jeszcze? Eee, kosiarka.
Kosiar, ale po co nam? Czekaj, co to, to jakaś super kosiarka? To jest taka z jetboostem, jet, jetpackami i czy to...
Będzie super. Będzie.
No i super, zaklepuję moje.
Naprawiam ją.
Aha.
Co jeszcze? Reaktor, dzięki mnie.
Myślałem, że będzie jakiś jetpack, czy jetpack czy coś, ale nie da.
Dzięki temu macie energię w całym domu. Nie dziękujcie.
Uuu.
To jest...
Czemu ty masz ne reaktor nuklearny w domu?
No właśnie.
Mogę to strzelić?
Nie!
Nie.
Mati!
To jest generalnie cała energia w naszym domu. Dzięki temu my żyjemy, dzięki temu możemy mieć prąd, dzięki temu mamy prysznic. Dobra, ale jeszcze czymś sobie się jaram. <gasps> Skrzydła.
Skrzydła Deadpoola.
No skrzydła pokazywałeś, ale jak one działają?
To jest po pierwsze moja wersja to Ironmana. Wersja robotyczna. To jest wersja e, mniejsza, czyli dla ciebie. No nie, to jest chyba dla ciebie po koloru. Nie wiem.
Nie, to jest dla mnie. Czarne dla mnie jest.
Mam problem z kolorami, a to jest...
Ja chcę czarne.
I co? To wszystko. A teraz wykrochmalec z mojej piwnicy.
Nie, tu jest za dużo zabawek.
Ale nie, no powie...
Nie, tutaj ja, ja aktualnie testuję strój do pomniejszania się.
To pomniejszania się?
E, na chwilę obecną mam tylko hełm tego stroju, więc hełmu ci nie widać.
Wyglądasz jak debil.
Ale w następnym odcinku on będzie, tak.
Okej. A co to są za ciecze? To są jakieś łatwopalne?
E, więc tak, to jest po pierwsze e, roztopiony rubin. To jest po drugie roz, roztopiony, jak on się nazywał? Coś tam...
Mózg.
Nie, to bomb atomowych.
Uranium?
E, e, e,
Uran?
Uran, uran, tak!
przepraszam, przepraszam cię, Szreku. To, to on mnie nazywa deklem, a on pod chałupą trzyma uran.
A to właśnie z tego masz tą broń, co ostatnio mi ukradłeś, deklu.
No.
A to jest generalnie roztopiony, uwaga, uwaga, cząsteczki ognia. Znaczy nie cząsteczki ognia, ale to jest po prostu ogień.
Cząsteczki ognia tu masz?
Od tego, znaczy to...
Ognianium potasu tam ma.
To jest, to jest ognia.
On rozpuścił tam witaminę C, bo widziałem.
Nie, to jest ogień płynny. Jak tam, jak tam wejdziesz, to się spalisz jak teraz.
Witamina C.
To nie, to nie...
Dobra.
Nie, wchodź tam, nie, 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 nie. Dobra, ale jak to... Pokaż jak, nam, jak to działają to.
Nie, na razie nie. One są w fazie testów, nie mogę tego nic robić na ludziach.
Dobra.
Wyjątek meteo. Alarm, alarm, alarm! Szybko, szybko.
Jaki alarm? Co, co, co ci się dzieje?
Czekaj, czekaj. Gdzie to jest?
Co, co?
Parametry? Który to monitor? Który? Ten? Tak, ten! Tak! To ten monitor, posłuchajcie! W tym monitor... Tutaj! To blisko, to blisko nas! Okej, szybko, musimy iść!
Ale o co chodzi?
To, że ten monitor mam zniszczyć?
Nie, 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 nie. Posłuchaj. Wykryłem, że... Znaczy alarm wykrył, że niedaleko nas, w kawiarni, tak, w kawiarni.
Wow.
O, nie, nie, nie strzelaj! Posłuchajcie, w kawiarni tam jest złoczyńca. Musimy szybko go pokonać. Eee, zbroja?
Jak złoczyńca? Jak, jaki złoczyńca? O co chodzi?
Jeszcze nie wiem, ale wykryłem tam ten alarm, alarm tam wykrył.
Uuu, to moje dwie katanki w końcu zaśpiewają tango.
Tak, po, posłuchajcie, e, weźmy skrzydła, tam jest najlepiej. Zbroja moja nie działa.
To Kosiarki!
Zostaw moją kosiarkę! Szybko zakładajcie te skrzydła, ja biorę te.
Eee, dobra, to ja wezmę te.
E, no ja, ale ja tak nie wiem, czy ja mogę sobie klatę pokazywać.
A, no weź to szybko!
No może to Jezu, musimy lecieć, no chłopie.
Jezu.
Ale opalony.
Co się stało? Dobra, nieważne, później pogadamy, szybko!
Do windy, do windy, do windy, do windy, do windy.
Musimy... Do windy, szybko! Dobra, szybko, chodźmy, chodźmy.
Jesteśmy, co?
Tak, to jest tutaj.
Ale... Gdzie?
Szybko, drzwi są już, są już otwarte. Musimy lecieć. Wejdź tam.
Ale jak, jak to działa? Jak to działa? Jak to...
What the hell?
Mati!
Woo! Jestem oprawcą z pistoletem i z bazuką.
To się steruje... Okej, inaczej. Wyobraź sobie, że na plecach masz kości, co nie? Że masz ramiona na plecach.
No, to co teraz?
To jest połączone teraz swoimi nerwami.
Woo!
To wyobraź sobie, że te kości na plecach ruszasz. Jak ja teraz.
Ja se, ja se te skrzydła za, to znaczy pożyczam.
Dawaj!
Dobra, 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 to czekaj, ja z rozpędu, ja z rozpędu. Wow!
Dobra, szybko! Za mną!
Jezu, jak to się lata szybko! What the hell? Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, Natek.
Tutaj! Szybko! To jest to niedaleko, to niedaleko. Tutaj, Szreku, na dole!
Tu, gdzie?
Na dole! Tu, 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 tu! Okej, lądujemy.
O mój Boże, jak się ląduje!
Tu. Mati!
Eee, czy ja mam tak z gołą klatą lecieć?
A.
No tak, z gołą klatą, no co ty myślisz?
Ale z tym.
Posłuchaj, ja nie... Oh fuck, ej, ja nie mam zbroi. Czekajcie, czekajcie.
To przywołaj ją jakoś, nie masz jakoś tej?
Halo? Czekaj, dzwonię.
To czekaj, to, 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 to czekaj, to ja ci coś pożyczę.
Nie, czekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, ale czekaj, czekaj, ale coś ci pożyczę.
Halo? Centrala? Wys...
Patrz, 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 patrz.
Dobra, nieważne. Centrala... Co za trzy, trzy godziny mam czekać? Zbroja mi się ładuje.
Albo to.
Okej, może być. Dobra, chodźmy szybko.
Ale z tym nie, nie dasz rady, chłopie.
Spokojnie, mam tutaj swoje rzeczy, będę was osłaniać.
Spokojnie. To jest, to jest, to jest, to jest, to jest magiczne. Patrz, co ja mam jeszcze. Mam takie coś.
Fidget spinner.
To, ale...
Ukradłeś mi to. Dobra, chodźmy szybko! Tam jest typo, tam jest złoczyńca, musimy...
Gdzie, gdzie on jest? Gdzie on jest?
I kurde.
Na... O Jezu!
O!
Natek, Natek! Odwrót!
A!
Odwrót!
O, ty, może, ty, czekaj, a, a jak tam granatem rzucę?
A! Czekajcie.
A co z ludźmi tam w środku?
Kij z ludźmi!
Tam są ludzie.
Tam nie! Ma, Mati!
O kurde!
No!
Ups! Może bazuką.
Mati!
Mati! Nie! Już nie, już nie wybuchuj, już nie wybuchuj.
A... Ło!
Brawo, wrzucił granatami dymnymi. I pomarańczowymi.
E.
Skąd ty masz w ogóle pomarańczowe granaty dymne?
To są granaty?
Moje.
What the hell? Strzelają!
E. E, pu,
Czekaj.
Mati, nie strzelaj w tam!
pu, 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 pu. O!
Mati!
Dobra, nie, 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 ała! Mati, nie strzelaj.
Max, spokojnie! Musimy się...
Dobra, dobra.
Za autobus, szybko, musimy się ukryć. Posłuchajcie, em, na mnie możecie nie liczyć aktualnie. Teraz cała nadzieja w tobie i w tobie, a raczej tylko w tobie, bo on jest debilem.
Ała!
Więc
Ej!
on jest uzbrojony. Czekaj, on jest uzbrojony? O, a mój wujek!
Jeśli nie spełnicie moich żądań, spalę to miejsce.
Uuu!
Pomóżcie, proszę!
No, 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 no.
Ale czego ty chcesz, chłopie?
To jest!
Dwa miliony dolarów w gotówce.
O mój Boże!
Policja zna już moje żądania.
Ile milionów?
Czekajcie!
Dobra, jadę tym!
W szeregu.
Dajcie mi coś, dajcie mi coś, Jezu, Manatek, daj mi coś.
Eee, bazuka mi się popsuła.
Ma, masz to! Czekaj, spróbuję do niego strzelać.
No i dobrze. Dobra, myślę...
Dobra.
Ma Mati, nie strzelaj z minigona. Mati, dobra, słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Wiem, że jest nas mało teraz przeciwko jednemu gościowi. Na pewno on ma tam zakładników, musimy to zrobić mądrze. Ja proponuję sobie zrobić właśnie napój, żeby się skupić na tym zadaniu. Tak, musimy się skupić. Wszyscy sobie teraz biorą shakery. Dobra, ja proponuję się napić.
Na, tego?
Tak, tego.
No, a to nam pomoże?
Na pewno, teraz będziemy...
Dobra.
Koncentracja plusowa. No, teraz możemy wymyślić jakiś plan. Yy...
Dobra, rzucam granat.
Nie!
Nie, nie!
Nie, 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 nie!
No, a to jest dymny, na spokojnie.
Ale ja mam teraz energii, chłopie. Dobra, słuchajcie, ja myślę, użyję swojego młota. Dam tam y, piorun i w tym momencie y, Natek, ty pobiegniesz z tyłu i wypuścisz cywilów. Ja go z Matim tutaj...
A ja?
No ty i ja go rozproszymy.
Ja już biegnę, osłaniajcie mnie.
Dobra.
Eee,
A!
Ła! Uuu! Uuu! Ła!
Czekajcie!
A masz!
Halo!
Przesuń się, ja pierwsza, moje życie ważniejsze!
Dobra.
Natek, nie tutaj, nie tutaj!
Nie tutaj! Nie tędy, nie tędy!
Nie! Nie tędy! A masz! Wszyscy wyprowadzeni? Bierz go na Mat Mati, bierz go! Bierz go, no! Natek, już gotowe?
Jeszcze trzy osoby!
Dobra, Mati, uważaj! Skończyło mi się paliwo! Skończyło mi się paliwo w tym!
jak to się skończyło?
To wszyscy!
No skończyło się paliwo! To wszyscy?
To wszyscy, to wszyscy!
Dobra, bierzemy go!
O, bazuka mi się odblokowała!
Mati! Mati! Nie! Bierzemy go, bierzemy go! Aaaa! Bierz go!
What?
Wow! Aj! Woo!
Dobra, siedzi związany. Możemy ściągać mu hełm.
To ty jesteś?
Jestem Roxton. Jedyne, czego chciałem, to zarobić na tym brudnym świecie.
Ale kochaniutki, to, to nie się tak robi, tylko się zaprasza taką damę na kolację.
Jakim...
A nie doprowadza się do tego, że ja muszę to wysadzać!
Nie, czekaj. On mówi o pieniądzach, nie o dziewczynach, Mati. To jedno i drugie, patrz.
A to mogę sprzedać to, co ci wziąłem od ciebie?
Eee, może ty mnie?
To jest eksperyment.
Mati? Mati?
Zostaw to!
Mati? Mati!
To jest...
Uuu.
Ohoho, jaki piękny dzisiaj dzień mamy, ale dużo do roboty mamy. O Jezu, jaki nie mogę się doczekać. Aaaa!
Oddaj mi to, oddaj mi to.
Nie, to jest moje.
Słyszycie to?
O-o.
O, o, policja. Policja jest.
O nie, uciekamy!
Dobra. Uciekamy.
E, mnie tu nie było!
On jest związany, tak, tak?
Tak, jest związany.
I tak następnym razem mi się uda, nie posiedzę tam długo.
Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, lecimy stąd.
Jak się tym ląduje?
Nie wiem. Też tego jeszcze nie wytłumaczyłem.
Oj.
Oj.
Nie wiem, ja te, nie wiem, ja te skrzydła to wyrzucam.
E, ja, ja chętnie wezmę w sumie.
O.
No, dobra.
A wiesz, jaka fajna ta zabawka jest?
Nie, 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 ba, nie, nie. Mati. Nie. Zostaw. Siad. Biedny kosmita. Dobra, Natek, jesteśmy. O co?
Ja ci dam się spóźniać, więcej mi tak nie rób, ty głupi plaszaku, rozumiesz to? Ja tutaj napisałem do ciebie, będzie za trzy godziny, minęły godzina i jedna minuta, spóźniłeś się, nic innego nie robisz. Od dzisiaj, od dzisiaj czeka ciebie format, rozumiesz to? Sorki, przepraszam, ale wkurzyłem się na niego.
Eee... Ale przecież to... Przecież to, to nie żyje.
Nie. Jak to nie?
No patrz.
Nie zabolało go.
Przestań, ja mogę go tylko bić. Ja idę budować nową zbroję, nie wchodźcie do mojej piwnicy, jasne? No właśnie.
A w ogóle dzięki za sprzęt.
Ej, czekajcie, czekajcie, jak tam z garażem się stało? To jest, ej, to... Ej, nie taka była umowa, to nie jest moje.
No to Emilia przecież, przecież wziąłeś wszystkie swoje rzeczy.
Oj, czekaj.
Patrz, to, to są twoje rzeczy, a Emilia postawiła, zostawiła tutaj samochód. One są teraz wszystkie przecież dziewczyny na zakupach.
Dobra, jutro to oddam.
No, a Meteo przecież ten...
Ajajaj.
A jakie tam masz jeszcze zabawki na dole?
E, więc tak, co mogę ci powiedzieć? Miotacz płomieni, e, blaster lawy, karabin maszynowy, mini.
Uuu. Uuu.
Meteo...
Dawaj mi to! Ja chcę to!
Dobra, to chodźmy.
Dobra.
Okej, jesteśmy. Zapraszam do mnie. Odłóż te skrzydła, dobra. Ja. W ogóle dzięki Szreku za ten napój, od razu się lepiej czuję niż po tej kawie całej.
Dobra, już odkładam.
A, ja cię.
Na pewno lepsze od energetyków.
Uuu.
No lepsze od tego. Ja cię, Mati, zostaw te katany, dobra.
Mati! Uważaj z tym mieczem!
Mati.
Mati?
Mati!
Nie strzelaj w niego, bo przecież trafisz monitory.
Racja, czy monitory może uszkodzić?
Mati? Mati? Mati?
Nie, zostaw go!
Nie w reaktor! Nie w reaktor! Nie w reaktor!
Ja, ja tego nie kontroluję!
Tam strzelaj!
Tak to niego to...
Tu!
Mati!
To nie ja!
I teraz pora na konkurs, a w nim do wygrania Starter Pack od Gaminate. Jak wziąć udział? Musisz być zasubskrybowany do tego kanału, musisz zostawić lajka pod tym filmem i w komentarzu napisać, jaki smak Gaminate chcielibyście najbardziej spróbować. Konkurs trwa do dziewiątego sierpnia. Zapraszam też na mojego Instagrama, d podłoga Pablowski, gdzie też teraz pojawił się konkurs. Życzę wszystkim powodzenia i dziękuję za oglądanie.